Dzień dobry, dobry wieczór wszystkim pingwinom. Witam ponownie w Hearthstone, ponownie w bójce. Jest to druga część, jeżeli nie oglądaliście pierwszej części, to zapraszam. Link będzie, podejrzewam, w opisie, jeżeli nie zapomnę go dać. Gdyż tam wyjaśniamy całe zasady bójki, a teraz już mamy ułożoną talię i będziemy ruszać do boju. Jedyna zmiana, jaką zrobiłem w sumie, to wymieniłem Arcane Missile na Flame Strike'a, czyli nie mam 3 razy po 1, tylko mam raz 4 wszystkim. Gdyż jak się mówiłem, zorientowałem się, że nie mamy żadnego AOE, a mogłoby się przydać. I podchodzimy do drugiej próby. Tak zastanawiałem się, czy rzeczywiście będziemy z tego robić trylogię i tak długo grali, aż wygram. I podejrzewam, że nie, że będzie on to jednak tylko dwa odcinki. Jeżeli przegram, to trudno. Bo za niedługo muszę się zbierać do domu i nie będę mógł nagrywać. Prawdopodobnie. Ewentualnie nie będę miał takiej dowolności w nagrywaniu.
The light shall bring victory.
You asked for it.
Okej. Zrobimy sobie w ten sposób. No i nawet ładne karty nam przyszły na początek. Jestem z nich zadowolony. Splokatorowi właśnie uruchomił się Xbox One. Ale tak wiecie, nie ma go tutaj, a Xbox się uruchomił sam z niczego. I strasznie mnie to dziwi. O mój Boże, on wziął sobie When a minion dies, its owner gets coin. Ups. Ja tego nie mam. <clears throat> Okej, czyli jednak nie zawsze dostaje się te same. Byłem pewny, że zawsze dostaje się te same losy. Okej, co mamy do wyboru? Tańsze spele. Na końcu każdej tury zamienia się życie z atakiem. Albo 10 niestabilnych portali. Portale są świetne, ale weźmiemy sobie te czary, jako że już zrobiłem na czarach. To niech będą te czary.
Time runs out on me.
I tyle. Chociaż... Myślę, czy te portale nie byłyby jednak lepsze. Taratam tatam. Dobra. Trzeba sobie nabić <clears throat> ataku na mopku, więc rzucamy sekret, który nie jest aż taki potrzebny w tym momencie.
Ale też niczemu nie szkodzi. Okay, mamy kapłana, który ma na agonii? Kapłan na agonii? Tak to troszkę wygląda. Okej. Porzucamy sobie teraz czary, mając nadzieję, że wszystko pójdzie w przeciwników ładnie. O tak. Idealnie się ułożyło wszystko. No, prawie idealnie, bo mogłoby jeszcze zabić tego. Ale dość sprytnie chyba oczyściliśmy sobie planszę. Tak mówię, no ta karta... Nie zdawałem sobie sprawy tej potęgi <laughs> kiedyś. Ale na pewno ona potrafi wyczyścić stół dość znacząco i dość szybko. Okej. No dobrze. To jest oczywiście legenda, która obniża koszty. Zadamy mu 3 damage'a. I zadamy mu 3 damage'a. I przeciwnik dostanie nowe przeznaczenie. Fate, przeznaczenie bardziej chyba niż los, no nie? O, widzę, że te czary teraz zaczęły ładnie działać, bo jednak coś tam poczyściliśmy. Jeszcze żaden mój stronnik nie zginął. O nie. Okej, więc on wybrał sobie takie jednorazowe przeznaczenie, że wszystko zmieniło się. Wszystko na planszy zmieniło się w murloki 1-1, a jako że tylko ja miałem stronników, to tylko moi się zmienili w murloki. No jakoś to przeżyję. Jakoś przeżyję te murloki. Chociaż tak to już bym wygrywał, no nie. No, ale nie możemy mieć wszystkiego. Teraz kłopot jest taki, że przeciwnik ma bardzo dużo monet, bo mu pościągałem dużo stronników. Jezu. 4 monety pod rząd. I boski ogień. No dobrze.
You want it?
Dobierzemy sobie jakiś czar. I tym czarem będzie Mirror's Image, szczególnie że jest za darmo. I chwilkę mnie obroni.
Tyle. <clears throat> Chociaż zostały... Te murloki teraz mają jedyną wartość taką, że dadzą mi monetę, jak zginą. Te dwa damage, które nimi zadaję, to... Pożal się, Boże. Okej, 4 monetki, spoko. Spoko, nie przeszkadza mi to. Zawsze lubiłem dużo mieć monet. Teraz robił głupio.
Is someone injured?
Dobra, kończy mi się miejsce na mapie. Więc mimo wszystko bym potrzebowałbym coś pościągać. Okay, na początku odkryjemy sobie czar.
You want it? I got it.
I ściągniemy panią.
Oh.
A swojemu koledze damy +1 do życia. I co? I na tym skończymy. I on, kurczę, z jakichś 11 życia doskoczył do 20. Cholerni kapłani leczący się.
A fight! Count me in!
Okej, to jest irytujące. Bo jeżeli go nie zabije się jednym ciosem, to będzie respił sobie kolejnych swoich. Więc go trzeba zabić jednym uderzeniem. O, mam tu już 12 damage'a. O, robi się interesująco. 12 plus 6, 18.
I wonder.
To jest tylko minion, dobra, więc tego ściągniemy. Kurczę, czy trzeba zrobić wszystko do przodu?
I'll get
3 życia mu zostaną. Dobrze, ale zostawmy tak, żeby na razie nie panikował.
Time runs out on me.
Po prostu wiemy, że mamy takie fajne rzeczy w ręce. Jeszcze może coś przyjść, jakiś jeden czar jeszcze, żeby jeszcze odrobinę tylko damage'u przyszło.
Get in there and fight, maggot!
O, no troszkę damage'u niech mi przyjdzie. A głupio zrobił, bo mógł zaatakować... A, nie mógł tym zaatakować. Dobra.
Wszystkie mają szarże i ten. Nie. Okej, weźmiemy albo do... Okej, dobieranie kart sobie weźmiemy.
We have many secrets.
Dobra. Ściągnę mu to niestety. Ach. No i zabraknie mi tego damage'u, bo on teraz będzie się leczył.
Time runs out on me.
Dobra, czekamy, aż jeszcze jeden fireball przyjdzie. W takim razie. Albo coś takiego. Damn it. Damn it.
Will regret this.
Okej, mam zamrażarkę i mam 10 kart na łapie, tak? 3, 6, 9, 10, tak, spali mi się karta kolejna. Czyli to będzie jakiś czar. To się wkurzę. Oh. No Pingusie, chyba nie mamy szczęścia. Chyba nie mamy szczęścia dzisiaj. A co mam powiedzieć?
My hand is too full.
Początek był dobry. Jep, poszedł dobry czar. Dobra, czas zacząć ściągać te rzeczy. Ściągniemy sobie to, bo to jak zginie, to on też dostaje te 6 damage'a. I zranimy studnię tak, żeby ona się leczyła, a nie... Żeby wyleczyła samą siebie, a żeby nie leczyła bohatera. Niestety nie mój podstęp nie wyszedł.
Is someone injured?
Ale on będzie teraz na cholerę kart dobierał. No dobrze. I przegrałem? Tak, przegrałem. Więc pingwin, czy mamy czas, żeby zrobić jeszcze jeden pojedynek na szybkiego? Czy mamy, nie mamy? Mamy. Będzie odcinek specjalny, który będzie dłuższy niż poprzedni. Trwał odcinek 10 minut, więc nawet jeżeli teraz będzie 15, to zamkniemy się w 25, a więc standardowy czas na odcinek. Żeby was, mam nadzieję, nie przytrzymywać dłużej niż te pół godziny. To już byłoby udręka.
Jeśli filmy do pół godziny powinny być na YouTubie. I to jest takie w miarę sensowny ogranicznik. O. A wypadałoby zrobić tą bójkę, bo za niedługo się kończy, a jeszcze nie dostałem swojego pakieciku z nagrodą. Ha, co tak długo, długo marami i nawet nie mam przycisku. Czy nigdy nie ma przycisku cancel? A dobrze, może nie ma nigdy.
Jaina versus Jaina.
Jaina versus Jaina.
You asked for it. Oh, it is on.
Okej, odrzucamy wszystkie drogie. Zostawiamy sobie tylko zamrażarkę. Dostaliśmy drugą zamrażarkę. O. No nie jest to najlepsza ręka, jaką mógłbym sobie wymarzyć. O. A to na pewno już ostatni pojedynek z tej bójki, jaki wam pokażę na kanale. A on naprawdę powinien w tym momencie się zacząć pakować. Ale mi się nie chce. Niestety. Jeszcze zmęczony jestem po nocy, no. No ale nie wiem, czy albo mi internet szwankuje, albo przeciwnik nie chce z nami za bardzo grać. Okej, no coś tam powybierał. Czy my ile zajmie wybór mu swego przeznaczenia? A czy jeżeli jest AFK, no to spoko, przynajmniej szybciej wygramy. Prawda? Takich przeciwników też czasami trzeba mieć. Takich, którzy nie chcą z nami grać. Przynajmniej można zadania sobie szybciej porobić. A może to też jest jakiś znany youtuber, który... Pan Queen Soso, a który właśnie tłumaczy wszystkie zasady bójki, dlatego... O kurde, confusion. Pod koniec każdej tury zamienia się życie i zdrowie stronników. Czy tak będzie skakać cały czas?
Countermeasures enabled.
A wiecie co, wezmę sobie portala. Do naszej obu talii wtacowano właśnie 10 kart z niestabilnymi portalami. I to jest w miarę spoko sekret. Raczej sekret, w miarę spoko los, bo raczej jest na pewno wtedy o wiele bardziej losowe, bo nie możemy bazować na kartach, które my mamy w talii. No, ale jest przynajmniej będzie zabawniej, mogą jakieś legendy poprzychodzić albo coś takiego.
It's time for a little blood.
It's time for little blood. Okej, zabijemy przeciwnika. Zamrozimy. A, dostaliśmy wszyscy minus 2 życia, bo oczywiście przyszła legenda. Lewiatan mi się wyciągnął. No wciąż nie jestem fanem tej karty. Gdy usłyszałem wczoraj zarzut, że Hearthstone robi się z każdym dodatkiem coraz bardziej losowy i chyba muszę się z tym zgodzić, bo ja stosowałem jakieś tam mechaniki, żeby tą losowość ujarzmić, tak, i żeby działało w naszym tym, ale no kostka jaka jest, tak każdy widzi, prawda?
I wonder.
Możemy 1000 razy rzucić i zawsze nam wyskoczy na kostce 1 i nie mamy na to de facto wpływu.
I wonder.
O, no coś powolne nam się przeciwnik trafił. Prosimy o szybsze zastanawianie się.
Time runs out on me.
O. Czy będziemy tak się zamrażać nawzajem, tak? Łokidoki, panie, łokidoki. Tą kartę też trzeba wyrzucić z sali, tak swoją drogą. Bo nie mam niczego, co daje mi spell damage.
You have many secrets.
Podmieniamy życie, zdrowie. Nie no, plansza na razie mówi, że ja wygrywam, bo mam 3 karty w grze, a przeciwnik ma tylko 0. Plus jest zamrożony. Znaczy to zamrożenie mało daje magowi oczywiście, bo mag nie ma kart, które dają bronię. Musiał jakiegoś sojusznika posiadać, który da mu broń.
What to do? What to do?
A pierwotnie też nie ma takich sojuszników, więc to by... No nie wiem, co by to musiało się podziać, żeby takie rzeczy były możliwe. Aby musiał wyciągnąć z portalu sojusznika, który daje broń, a portalu jeszcze innego nie rzucił. No panie Queen Soso, na razie nie grasz jakoś... Nie grasz jakoś wybitnie, kolego. Do you like to play with fire? On tylko na czyje? You cast a spell. Dobra, ściągniemy go. Bo potrafi być upierdliwy.
For Dalaran.
O! I przeciwnik ma prawo dociągać sobie nowe przeznaczenie. O, przepraszam.
Rewers z babeczkami. Kiedy on był? Na co był? Na jakieś święta chyba były. Okej, wszyscy stronnicy mają szarże i prowokacje. Jeszcze nigdy nie widziałem, żeby ktokolwiek użył tego losu, bo on jest zabójczy. Tak mi się wydaje. Szczególnie, że mam przewagę na polu. Czyli ściągnie mnie pewnie tak.
Time runs out on me.
Albo nawet mi tak ściągnie. Dobra, wyczyści mi całą planszę.
Engaging TC-130 Mental Dislocator.
Wow. No ładnie, kolego. No i co zrobisz? Powiem, że wyraz dziwnie to zagrał.
You want it?
I have it. O, nic fajnego, więc weźmy sobie oddech smoka. God damn it, nie mogę go zabić, bo mi się podmieniło ten. Ale w sumie dlaczego? Czemu to jest 1-3?
What to do? What to do?
Dlaczego to jest 1-3? Ktoś potrafi to wytłumaczyć? A! Bo zabrał mi życie. Świetnie.
Time runs out on me.
O, god damn it. Dobra, koniec. Teraz mamy... Ja nie sądziłem, że to aż ja tak upierdliwie zabrał mi życie, przez to jak się podmieniło życie z atakiem, to mi się atak zmniejszył na 100. <laughs> Głupie to to. A głupie to to, panie! Jak nie wiem. To mu nie przyszło z portalu, tylko on miał to naprawdę w ręce? No kolego, masz naprawdę interesującą talię. Mówiąc interesującą, mam na myśli dziwną. I robisz bardzo dziwne błędy. <laughs> Okej. Nie wiem, ale po prostu się kolega uczy. Nie
Time runs out on me.
będę oceniał, każdy ma prawo do nauki oczywiście.
A że niektórzy uczą się w sposób trudny, no to co ja na to mogę poradzić?
You want it? I got it.
Ok, dobierzemy sobie kolejny czar i będzie to
I'll get it.
zapomniana pochodnia. Już widzieliśmy ją w akcji kilka razy ostatnio. Co i na razie w kolorowych barwach wszystko dla mnie się ukazuje w tym pojedynku. Chyba ani razu nie zostałem zaatakowany, bo ten sekret mam od samego początku, więc to mi chyba czarami odjął. Jeżeli dobrze pamiętam. Tak, jeden lewiatan od...
Not all who wander are lost.
Ups, on teraz będzie dawał 4 damage'u? 2 damage'u.
Do you need a blessing?
Ohoho. Ho, ho, ho. No nie możesz, kolego.
Time runs out on me.
No i ciekawe się zrobiło. Okay, więc mamy dziadka 4-7.
Hostile entity detected. Acquired target.
Ale są ładne odgłosy. <laughs> Więc musiałem użyć mojego lewiatanka, który już będzie na zawsze 3-7. Ale jak do mnie wróci, będzie oczywiście znowu 7-3, więc jeżeli nie rzuci jakiegoś fajnego stronnika, to... Ja... Czy ja coś mówiłem o fajnym stronniku? <laughs> Okej. O, sprytnie odejmuje mi ataków w kolejnej turze. Szanuję to. Więc zadamy mu tak. To ciągniemy sobie. Jak pierwszy portal, jaki nam w ogóle przyszedł.
Silvermoon shall not fall.
Mamy 9 plus
Acquired target.
Remember Quel'Thalas!
3. A więc pingwin, udało nam się to. Udało nam się wygrać, udało nam się wygrać przed pół godziną odcinku. No cudownie. Co prawda, no musimy przyznać chyba wszyscy, że przeciwnik był jakiś nierozgarnięty. Może na kacu grał wcześniej w sumie.
O, tam quest trochę mi się zrobił do przodu. Więc dziękuję za oglądanie, lajkujcie, komentujcie, szerujcie. To był drugi odcinek z miniserii bójki. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam też na Facebooka. Tam zawsze daję informacje o nowym filmiku i czasami jakieś swoje plany na przyszłość przedstawiam. Czy coś jeszcze, jakieś słowo na niedzielę będzie? Chyba nie, więc na razie pingwiny. Pa, pa.